Zielona.
Dzień dobry, jest 14 kwietnia. My jesteśmy na rondzie Lotników Lwowskich. Chciałem powiedzieć włoskich. Zaraz wam powiemy, o co chodzi. Zapraszamy.
Nieładnie.
No więc od 15 kwietnia będzie remont na Pabianickiej przy ulicy Ciasnej i tramwaje nie będą jeździć do Portu Łódź. Jedenastka będzie jeździć tylko do Placu Niepodległości. No widzę właśnie, wjeżdża na rondo. A tramwaj 41 w Pabianicach będzie dojeżdżał tylko do Portu Łódź właśnie. I będzie uruchomiona autobusowa komunikacja zastępcza. Tak, jedzie. I autobus.
Autobus dmuchnął wszystkie linie papieru.
Zobacz, samolocik. Jakaś awionetka leci.
Jaki ładny.
Jaki ładny. Nie wiem, czy nagrywam, wiesz, nie widzę. Za mały mam ekranik. Dobra, jedziemy dalej. My ostatnio zauważyliśmy, że praktycznie nie nagrywamy starych konstali. I gdzieś na Facebooku znalazłem taki wpis, że konstale jeżdżą jeszcze na linii 2, 8, 15, 16, 19, 41, 45.
Tato, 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 a gdzie jest Konstal?
No właśnie nie ma.
A gdzie on jest?
I sprawdziłem na mapie, że tutaj jest największe prawdopodobieństwo spotkać konstala, bo tu się przecina najwięcej tych tras.
Tato! O, tutaj było.
Zobaczymy, ale dzisiaj jest niedziela, więc może być mało.
Tato.
No tak, bo tu jeździ 11, 16, 19 i 41. Mamy Moderusika. Ale super. My zaraz na Górniak dojdziemy.
Co?
No?
Co? Może przejdziemy tam.
Chcesz już zawracać?
Nie, może przejdziemy na drugą stronę.
Ale na drugiej stronie nie będzie ścieżki rowerowej, wiesz?
To.
O, zatrzymał się tam. A, tam ma przystanek. No dobra, tam już jest prawie Górniak. Na Górniaku dawno nie byliśmy. Chyba 2 lata temu byliśmy na Górniaku.
To zawracamy.
Zawracamy. Na Górniak sobie pojedziemy, myślę, w przyszłym tygodniu, jak tam będzie jedenastka się zatrzymywać, zawrotkę robić, to może na pętli, na krańcówce sobie fajnie nagramy.
Gdzie jest pętla?
No tam jest taka krańcówka na Górniaku, na Placu Niepodległości.
Zawracamy do Legionów.
Dobra, a my w takim razie zawracamy z powrotem do ronda lotników.
Tak, bo zbliża się burza.
No pogoda się popsuła. Zbliża się burza, Tymon mówi. Chociaż ta słoneczko wyszło.
I chyba przegoni te chmury. Słońce. Halo? Chmury nie lubią ciepła.
<laughs> Chmury nie lubią ciepła?
Tak. Bo burza jest smutna.
Burza jest smutna?
Tak.
No co to?
1,
No dółwak, 16.
16, 6, 6.
1,6.
O, motylek. A to chyba
I zaraz za nim Moderus. Gotowy? Dobra, ho. Ale wieje. Coś czuję, że nie będzie słychać, co mówimy.
to?
No właśnie, nie będzie słychać, co mówimy.
To?
Pamięci lotników lwowskich bronili nieba nad Łodzią w tragicznych dniach 1-5 września 1939 roku. Chwała bohaterom i wieczna cześć poległym.
Tato, byku rusza.
Tam jedzie byku, zaraz go też nagramy. A tu jedzie City Runner.
Uśmiech. Tato, to nie jest mamy. Możemy go nazwać uśmiech.
Możemy go nazwać uśmiech?
Tak, bo tak i tak ma uśmieszek.
Aha. A w tamtą stronę gdzieś jest ta ciasna.
Możemy go.
Tam właśnie będzie remont torowiska. A tu jedzie 41.
Mamo, tato, nazwiemy go Diotana.
O, minął się. Nazwiemy go Jottana?
I o, ujęcie!
Jest, mijają się ładnie.
Ujęcie jest.
Tak. Tam pojechał.
Ja tam stoi.
Tu jedzie autobus.
On już rusza.
Myślisz, że ruszy?
Pospieszcie się, panowie.
<laughs> Kto ma się pośpieszyć?
Tamte pan
Aha.
pośpiesz się, bo autobus przyjechał.
No jedzie.
Pani zrobiła nas w jajko.
<laughs> Jak to?
Bo ona zagroziła przejazd, a
Co ty mówisz? Nie no, to torowisko też tu jest trochę zniszczone.
Nie fajne,
Ciekawe, czy coś tu będą robić też.
Nie, na pewno nie.
<laughs> Nie, na pewno nie. No chodź do mnie, chodź.
Ja będę... Tato powie, byku.
<laughs> Byku?
Tak, jedzie byku.
Jedzie byku.
I jak pan to zagra helpu, pan to powie
A co mówimy na koniec?
do na następnego.
Do następnego.
Tato.